Jestem Macieki, jestem Macieki, jestem Macieki, jestem Macieki, jestem Macieki. Ma coś tam, coś tam, no pomijmy tą rozmowę. Okej, tak, bijemy się. Wybacz. Nie czuję się z tym dobrze.
Dźwięk nie był taki, jaki był na obrazie, ok? I po prostu dlatego przez jakiś czas będę raczył was tym oto moim głosem, tym pięknym.
Ej, co ty tu robisz, jakby ciebie tu nie powinno być.
Teraz postprodukcji, tak i no, teraz widać, że Papyrus oszczędza nas.
Teraz ja mówię, to ty zamknij się tam, ty nie wiesz w ogóle, o czym ty mówisz. Heja. Więc mam pytanie. Czy to był naprawdę twój wybór? Hehehe. A więc tak. Więc to jest kolejne pytanie. Czy chcesz mieć bardzo zły czas? Jeżeli nie, no się... Jeżeli chcesz taki mieć, no to pójdziesz do przodu. Ale naprawdę bym na twoim miejscu tego nie robił. Łop. Wybacz. O stara babo. Ale muszę wykonać swoją obietnicę. To jest piękny dzień. Ptaszki śpiewają, kwiaty rosną. W takie dni jak ten, dzieci twojego pokroju powinny płonąć w piekle. Porąbało! To nie przejdę nigdy. Heh.
Każdy oberwuje od mojego pierwszego ataku. Ty gnoju. Więc tak. Właśnie to się stało. Ej, nie, to jest ciężkie do wyczucia. Na pewno teraz to nie zrobię za pierwszym razem. A, niebieski atak. Jest, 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 jest. Zabiłem go dla ciebie. Muszę być lepszymi przyjaciółmi. Mogę być pomocny. Obiecuję, że... Nie, powstrzymam cię, że nie zajdę ci przez drogę. Ja mogę być. Ja mogę. Proszę. Nie zabijaj mnie. To jest chyba ten wybór.
Pomyślmy tak. Zabiłem wszystkich. Wszystkich, którzy byli do zabicia. I skoro już nikogo nie ma na tym świecie, myślę, że możemy usunąć ten świat. Zmazać. Ale możemy też go powrócić. Zresetować. I żyć tak, jak żyliśmy wcześniej. Więc wybacz kara, czara, szara, czy jak w końcu. Do not.